7 września Zarząd Osiedla Biedrusko zaprosił mieszkańców na coroczne obchody Dni Biedruska. Uroczystość rozpoczął wójt gminy Suchy Las, pan Grzegorz Wojtera, zapraszając do wspólnej zabawy.
Proszę Państwa, życzę Państwu wspaniałej zabawy, świetnego nastroju. O pogodę możemy być spokojni, na pewno będzie tak samo pięknie wieczorem. Więc życzę Państwu pięknego, niezapomnianego, pełnego wrażeń wieczoru. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
W tym roku obchody powróciły do amfiteatru przy pałacu. Na scenie wystąpiły zespoły i zaproszeni goście z okolicznych gmin.
Zaczęliśmy od występu pani Danuty Mizgalskiej, piosenkarki z Poznania. Może już troszeczkę mniej znanej, ale w latach 80., 90. była bardzo znana w Poznaniu. Występowała między innymi z Wojskową Orkiestrą, także bardzo żeśmy się cieszyli na jej recital. Potem, jak było widać, kapela z Buku i kabaret był z Lwonia. W tym dniu dzisiejszym, zgodnie z życzeniem pana prezydenta, były czytane utwory Aleksandra Fredry. I to byłoby na tyle. Mieliśmy mało pieniędzy, zorganizowaliśmy to w miarę naszych możliwości. Myślę, że mieszkańcy będą przynajmniej zadowoleni.
Jednym z występów, który zdecydowanie spodobał się publiczności, był występ kapeli Junki z Buku, która serwowała potężną dawkę humoru.
Bo ona całe życie chciała mieć takie nogi do szyi, coś takie nogi do szyi. I słuchajcie, i kupiła sobie elastyczne stringi i zaciąga je na ramiona i ma nogi do szyi tej. No.
Na koniec wieczoru odbył się pokaz mody w wykonaniu Koła Gospodyń Wiejskich z Chludowa.
Jak co roku, tam od 4 chyba już lat przygotowujemy na zakończenie parafiady czy dożynek, przygotowujemy taki pokaz mody chrześcijańskiej. A w tym roku taki padam pomysł, że to nie będzie pokaz mody za pośrednictwem Domu Mody Dara, bo tak zawsze to się odbywało, tylko że wymyślimy coś własnego, takiego indywidualnego i wpadłyśmy na pomysł, znaczy <laughs> ja tak wymyśliłam właściwie, że będzie to pokaz mody wielopokoleniowej, czyli przekrój przez lata 20., 50., 60., aż do współczesnych. Panie z Wykazały dobrą inicjatywę, bo same pomysłowością się wykazały, bo same przygotowały stroje. Ja przygotowałam cały podkład muzyczny oraz tę choreografię, że tak powiem, no już wygórowanie.
Na scenie oprócz mieszkańców Chludowa można było zobaczyć mieszkankę Biedruska, radną gminy Suchy Las, panią Grażynę Gronowską.
Mieszkam w Biedrusku, ale jestem członkinią Koła Gospodyń Wiejskich w Chludowie. I no, identyfikuję się z tym kołem. Organizujemy różne pokazy. W zeszłym roku w Chludowie na Dożynkach też był pokaz Dary. W tym roku sobie wymyśliliśmy, że taki wielopokoleniowy będzie pokaz. Bardzo dobrze się bawię i myślę, że w ten sposób może zachęcę te panie w moim wieku, a może nawet starsze, żeby były odważniejsze, żeby pokazały, co potrafią.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.